Ten poemat, który dotyczy skruchy i tego, że tchórzostwo jest najgorszą cechą, jest odrzucony przez społeczeństwo. I to ma znaczenie. To jest jakby symboliczne przedstawienie tego, że społeczeństwo tamte, społeczeństwo rosyjskie nie akceptuje tego, odrzuca tę, powiedzmy, wartość i postawę Piłata, który się reflektuje, że woli uniewinnić Chrystusa niż obronić swoją karierę, znaczy reflektuje się w śnie dopiero, po fakcie, ale wciąż. I społeczeństwo to odrzuca. To jest znaczące. To też, co jest bardzo ważne, mistrz mówi, że od początku wiedział, jak jego poemat ma się zakończyć. I ma się zakończyć słowami: piąty prefekt Judei, Ekwita Poncjusz Piłat. Tak ma się zakończyć. I do tego wrócę później, na razie nie będę mówił więcej. Jest to jakby charakter klamry kompozycyjnej dla tej powieści. Coś, co łączy każdy z wątków powieści. Tym jest klamra. Ponieważ nie została ta powieść dobrze przyjęta, mistrz popada w obłęd, boi się, lęka się, boi się ciemności, ma drgawki, pali powieść. Małgorzata chce go uratować i on mówi, że opuść mnie, bo przy mnie zginiesz. To też jest bardzo wzruszający moment, bo jakby jeśli chodzi o ich relacje, on nie chce, żeby z nim była, on tego chce, ale nie chce tego dla niej. Chce, żeby ona miała lepsze życie, a ona chce z nim zostać i chce mu pomóc. Piękny, piękny wątek, naprawdę. No i później ona mówi mu ostatnie słowa w jego życiu, że tam wróci do niego rano, powie mężowi, że go zostawia i będzie z nim żyła. No i potem on jedzie do szpitala psychiatrycznego, jakby sam tam jedzie. I nie powiadomił o tym Małgorzaty, bo nie wiedziałby, jak miałby to zrobić i on liczy, że ona o nim zapomniała i poszła dalej.